Zgody i kosy, część 32. Lubisz ruch Chorzów? Daj strzałę, zobaczę, ilu was jest! I wbijajcie na mojego Instagrama, żeby głosować, jaki klub w Zgodach i Kosach będzie następny. Ruch ma zgodę z Widzewem, Elaną, Wisłą oraz Atletico Madryt. Niecodzienna zgoda kibiców Ruchu i Atletico rozpoczęła się od wyjazdu do Hiszpanii kibica Ruchu z Żor, który w poszukiwaniu pracy dotarł aż do Madrytu. Zaczął chodzić na mecze Atletico, a potem nawet jeździć na wyjazdowe spotkania tej drużyny. Dzięki tej znajomości fani Atletico przyjechali w 2002 roku na piłkarski turniej sympatyków Ruchu w Radlinie. Hiszpanów przyjechało wtedy 15. Za przelot zapłacili sami, a na miejscu czekały na nich hotel, pełna lodówka i impreza. Fani Atletico byli zachwyceni polską gościnnością, a na dodatek jeszcze wygrali turniej. Hiszpanie nie chcieli być dłużni i zaprosili kibiców Ruchu do siebie na mecz z Realem. Tym razem chorzowianie zapłacili za swój przelot, a na miejscu mogli już korzystać z uprzejmości gospodarzy. Chorzowska flaga pierwszy raz zawisła na stadionie Vicente Calderón w 2003 roku. Zgoda kibiców Ruchu i Atletico oficjalnie została zawarta w maju, również przed meczem derbowym z Realem. Symbolem przyjaźni flaga ze znakiem klubu z Madrytu pierwszy raz zawisła na ogrodzeniu stadionu przy Cichej podczas rewanżowego meczu barażowego Ruchu ze Zniczem Pruszków. A największą kosę Ruch Chorzów ma z GKS Katowice, ŁKS Łódź, ROW Rybnik, Arka Gdynia, Legia Warszawa, Zagłębie Sosnowiec, Cracovia, Lech Poznań, a największą z Górnikiem Zabrze. Największa kosa ze wszystkich, jakie posiadają niebiescy, to Górnik. Od zawsze chorzowianie prowadzili odwieczne dymy. Wiąże się to głównie z jednym aspektem. Obie ekipy mają największą rzeszę fanów spośród klubów na Śląsku. Kibice zarówno Górnika, jak i Ruchu zlokalizowani są we wszystkich zakątkach województwa. Siłą rzeczy nieraz dochodzi do spotkań zwaśnionych grup. Dodatkowo wiele miast jest podzielonych między kibicami tych ekip, a najjaśniejszym przykładem tego zjawiska jest charakterystyczne miasto, jakim jest Ruda Śląska. Tam do wojen dochodzi w każdy weekend, kiedy to gra albo Ruch u siebie, albo Górnik. Natomiast największą kosę Ruch Chorzów spoza kraju ma z Hajdukiem Split, Realem Madryt, Ajaxem Amsterdam oraz Spartakiem Moskwa. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!